Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale. Ten odcinek nagrywam o dwudziestej pięćdziesiąt jeden, no czyli w poniedziałek, ale wrzucę go we wtorek, czyli no, ma, będziecie mieli to dzisiaj, ta, dobrze mówiąc. I no, po prostu po, tam, po tym odcinkiem, co wrzuciłem dzisiaj, no czyli wczoraj, <laughs> dobiliście dziewięć łapek w górę. I widzę, że już tak nie chce wam się oglądać tego, jak otwieram klucze legendarne. I będę zaczynał coś innego nagrywać z tego serwera. Lecz dzisiaj jeszcze otworzę wam za te dobicie dziewięć łapek w górę dwadzieścia legendarnych kluczy. Czyli takie plusowe legendarne klucze, że tak powiem. I tu wyrzucę dwa zwykłe, jeden dobry, bo mi to akurat niepotrzebne jest, bo mi tylko miejsce w ekwipunku zawala. I zobaczymy, że coś fajnego dropniemy. Najbardziej poluję na beacony, bo mi najbardziej by się przydały po prostu. Albo na jakieś bloki lub yy, klucze na przykład do kasyna. Na to też bym polował. Na takie loga serwera, no to sami widzieliście, ile ja tego mam. To mi się w ogóle już nie przydaje. I po prostu zasłużony klucz. O, stamtąd to chcę siekierkę fajną dropnąć. Może coś fajnego. O, dobrze, beacon. Bo beacony teraz nie po expie, tak, bo tych wither, czy no, szkieletów nie ma witherowych. Dartitem. Napiszcie w sumie swoje propozycje, co bym mógł nagrywać na tym serwerze, co takiego ciekawego byście zobaczyli. Na pewno dużo osób by chciało, jakbym rozdawał itemki na spawnie. O, znowu zasłużony. Ja mogę rozdawać, ale sety cztery trzy diaksowe. Bo ja mam cztery shulker boxy tego. Za, niedługo będzie pięć, jak jutro odbiorę kity, no to piąty shulker box będę uzupełniał. I no. I mogę rozdawać w sumie te kity. No po prostu nie chcę tak za dużo rozdawać rzeczy, bo jeszcze mogły mi się przydać, a tym bardziej, że ja tutaj znajomym też daję na serwerze itemki. No i tak właśnie jest. I potem tracisz szybko. Wczoraj kupiłem w ogóle kill of Dartitem za siedem ka, lecz go dzisiaj sprzedałem za pięć osiemset te od tego, co kupiłem. Szkoda mi było tej kasy wczoraj, jak wydałem na ten Dartitem kill off z wydajnością sześć, szczęściem cztery, siedem ka, no ale po prostu tak się uparłem na ten kill off. Ale jak go już kupiłem, to tak dotarło do mnie, że na marne wydałem. No ale niestety, człowiek też się tak zapędzi, a potem żałuje. Czekajcie, kurde. Dobra. O, trzy sztabki. Jeszcze trzy klucze, ale szybko te klucze poszły. Naprawdę szybko. O, już sześć. Bo jakby teraz tak siadały, to by spoko było. Ale jest o klucz Steve'a. Ale naprawdę, te klucze ze Stone'a to są bardzo kozacką opcją. Bo taki nobek przyjdzie sobie od razu pokopać, taki przy... No i już netherite może trafić, beacony i takie inne rzeczy. O, tutaj, tutaj moderator Paweł się kłania.
Kłania się nisko, aż po same kule. Dobra, masz tu kosy śmierci cztery, czy dwie, sorry. Poza opening jest grany. To. Ale od razu wiedział, jak byłem w tych kluczach, że opening jest walony. Tak. Dobra, Warp Kasyno idziemy. Pewnie napiszę pozdrawiam YouTube'a. A, wiedziałem. No i git. Dobra. Y, nie, to są epickie zasłużone. Zasłużone tu były, dobra. Patrzcie, bo tutaj jest ta siekierka. A. A nie, w sumie na tą siekierkę nie mam co polować jednak. Bo już ją mam. Kilof jest spoko, szczęściem. W sumie jakbym go trafił, to spoko by było. Tylko niezniszczalność dwójkę jeszcze zrobiłbym, trójkę sobie ogarnął, by było dobrze. O. Ta siekierka ma fajną wydajność. O, kilof. Kurde, co ta siekierka tak się dropi? Bez kitu. Dobra, klucz Steve'a. Jak za pierwszym kluczem Steve'a... A nie, to nie jest to. To jest to. Dropnie ten kilof. Albo ten. To chyba będę nagrywał openingi, jak na, będę w kasynie otwierał. Nie żebraj itemki. No, wiedziałem, że nic fajnego nie może się trafić. Dobra, idę na spawna, oddać ten kilof, bo ktoś do mnie na Messengerze napisał. Dobra, pójdziemy oddać. No i to w sumie by było na wszystko w tym odcinku. O, trzydzieści loga serwera już mam. W sumie to na tyle w tym odcinku. Chciałem taki opening bonusowy nagrać, więcej kluczy wam dać. I piszcie swoje propozycje w komentarzach, co bym mógł nagrywać z tego serwera. Wiem, że już drugi raz to mówię, ale po prostu żebyście nie zapomnieli. Zostawcie łapkę, suba i skomentujcie ten film, jeżeli no chcecie. O, osiągnął latarnika mój kolega Karolus. On też nagrywa na YouTube. Więc polecam do niego na kanał wbić. Nie wiem, jaką on, on ma tam nazwę, ale jeżeli jesteście na moim Discordzie, no to będziecie mieli na social media jego y, filmiki, tam będziecie mieli linki, możecie wbić, jeżeli chcecie. Więc do następnych odcinków. Nara.